Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Na początku naszego takiego zatrzymania się nad Słowem Pana Boga zaprośmy Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty. Wołamy, przyjdź, Duchu Święty, ze swoją mocą, swoją łaską dotykaj naszych umysłów, naszych serc, abyśmy mogli przyjąć to, co mówisz do nas, aby Twoje Słowo stało się w nas ciałem. Amen. Posłuchajmy teraz fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze posłyszeli, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Oto Słowo Boże. Dzisiaj Jezus przypomina nam, że tym, co jest najważniejsze w naszym życiu, co ma największą wartość, to jest tylko i wyłącznie miłość. Dla niej tylko i wyłącznie warto żyć. I tak naprawdę miłość stoi u początku wszystkiego. Naszego doświadczenia wiary, naszego życia. Doświadczenie miłości zmienia, zmienia tak naprawdę całą perspektywę. Wielu świętych potrafiło jednym zdaniem jakby streścić kwintesencję naszej wiary. Święty Augustyn mówił: kochaj i czyń co chcesz. A święty ojciec Pio mawiał: trzeba kochać, kochać, kochać i nic więcej. Dlaczego mogli tak powiedzieć? Wydaje się to szalone. A jednak dla tego, kto poznał miłość Boga, nic już nie jest takie samo. To jest miłość, która nam wszystko potrafi wyjaśnić i która układa, jakby porządkuje nasze życie. Ten, kto kocha, nigdy nie będzie chciał czynić nic przeciwko tej osobie, w której jest zakochany. I zobaczmy, że kiedy my żyjemy w perspektywie miłości Boga, Staramy się odpowiedzieć na tą Jego miłość. Doświadczamy jej. Nie będziemy robili czegoś, co spowoduje, że jakoś tą miłość utracimy, czy zdradzimy ją w jakiś sposób. Miłość, która porządkuje nasze życie. To przykazanie wyrywa nas z takiego zamykania się w samym sobie, jak w pudełku. Wyciąga nas z tej miłości egoistycznej, skupionej się tylko na sobie. Patrzymy na Jezusa dzisiaj, który mówi te słowa. Patrzymy na Niego wiszącego na krzyżu, gdzie oddał za nas swoje życie i uczymy się, czym jest miłość, co znaczy miłość, jak kochać. Jezus daje nam tą lekcję i mówi, najważniejsze to miłość do Boga i do bliźniego. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy warto by było przyjrzeć się naszej miłości. To znaczy dokładnie, jak kochasz. Porozmawiaj o tym dzisiaj z Jezusem na modlitwie. Opowiedz Mu o tym, jak wygląda Twoja miłość do Niego, do Twojego Boga. Jak Ty Go kochasz? Co robisz? Co oznacza ta Twoja miłość? A potem opowiedz o tym, jak potrafisz kochać swoich bliskich, swoją żonę, męża, chłopaka, dziewczynę, przyjaciela, siostrę, brata, swojego syna, córkę, kogoś z rodziny, znajomego, przyjaciela. Jak jesteś księdzem, to może twoich kochanych ludzi, dla których, którym służysz. Zastanów się, jak kochasz, jaka jest twoja miłość. Dzisiaj do tego nas zaprasza Jezus i mówi, że to, co jest najważniejsze, do czego trzeba nieustannie nam wracać, to właśnie do miłości. Jesteśmy razem w sercu Boga.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.